Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was, także jeśli chcecie wygrać tym razem kodzik o wartości 10 zł, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz piszecie komentarz. Pamiętajcie również, że musicie obejrzeć minimalnie połowę filmu, jeśli w ogóle chcecie się zakwalifikować w tym dzisiejszym giveawayu. No i co? Wyniki będą na streamku lub na Discordzie wieczorem po filmie. A ja zapraszam Was, pierwszy link w opisie, macie mój reflink, bardzo mi będzie miło, jak w niego wbijecie, a jeśli chcecie coś płacić, to naprawdę serdecznie Wam polecam, bo 15% do wpłaty wtedy macie i jeszcze dostajecie złoty 25 na pierwszą skrzyneczkę. Możecie wpłacić PayPalem, PaySafeCardem, Visą, skinami, Blikiem, G2A Pay, SMS-em, także wszystkim, co chcecie, a dzisiaj, tak jak widzicie po miniaturce, będziemy sobie otwierać skrzyneczkę zbugowaną. Ja ją tak nazwałem, bo w jednym z poprzednich odcinków naprawdę leciało z niej fenomenalnie. No i co? Przejdźmy do niej. Skrzyneczka Smoka, 47 zł ona kosztuje, mam 1600 zł, także będę sobie otwierał po 4, 187 zł jedno otwarcie. No i liczymy jak na... Nie, czekajcie, co ja mówię. Liczę na jak najlepsze skiny, no i bardzo ładnie. Pierwsza skrzyneczka oczywiście się zwraca, Field Tested, AWP Boom i USP Minimal Wear. Pamiętajcie, że te skrzyneczki możecie otwierać tylko za pomocą konta premium, także jeśli go nie macie, to zapraszam Was serdecznie, zakładeczka premium i tutaj wszystko macie wytłumaczone. Wtedy też możecie wziąć udział w takim karambicie Lore za 1856 zł, także wszystkich serdecznie zapraszam. Ja bez przedłużania otwieram kolejne skrzyneczki. I co tutaj poleci? Tutaj słabiej. No najgorsze jest to, że w tej skrzynce, że jest dużo tych też tańszych itemków, ale często leci ta czwórka, często lecą te kostki, także zobaczymy. Mam nadzieję, że dzisiaj coś fajnego poleci. Jak na razie jest ok, ale zobaczymy, co będzie dalej. Ok, jest AWP Boom, jest kałaszek, bardzo ładnie to będzie na 100% profit, 354 zł. Dziękuję bardzo, nic nie musicie mówić. Pamiętajcie, macie 5 dyszek, macie konto premium, wchodzicie na case dropa z moim kodem, macie więcej niż 5 dyszek, bo macie 15% do wpłaty. Otwieracie jedną taką skrzynkę, załóżmy, z kontem premium i zobaczmy, co by Wam poleciało wtedy. No i poleciałbym Wam USP Orion, dziękuję bardzo, witam wszystkich serdecznie. Za 84 ziko i macie podwójny proficik. Mordy, naprawdę, naprawdę jest to zbugowana skrzynka i serdecznie Was zapraszam do jej otwierania, bo to, co tu się dzieje, no widzicie na własne oczy, widzicie na własne oczy, mimo że teraz troszkę słabiej, to nie powinno być źle. 325 zł, myślałem, że jest słabiej, a to jest kolejny profit, naprawdę niesamowite. Ta skrzynka prawie zawsze zwraca, nie chcę mówić, że zawsze, bo na pewno nie zawsze, ale no nie, no po raz kolejny jest profit, coś niesamowitego. Tak jak widzicie, to nie jest tak, że otwieram 5 i zawsze zwraca, tylko otworzyłem jedną, zwróciło, otwierałem 4, zwracało i teraz to jest pierwszy raz, który nie zwróci, bo 221 zł USP Well Worn kosztuje 156. No widzicie, to był fatalny traf, a i tak jestem w miarę na zero, także fenomenalny drop. O kurczę, myślałem, że tutaj Koska i Asimov. Pamiętajcie też o evencie Emoji Party, gdzie macie do wygrania łącznie pula nagród 30 tysięcy złotych. No i też sobie przejdziemy później na koniec, żeby wrzucić tam te lajki. Dobra, już nie mam na koncie. Zaczynałem z 1600, w tym momencie mam 1900, także 3 stówki na czysto zarobione. Także dziękuję wszystkim bardzo za to serdecznie. No i jedziemy dalej, jedziemy dalej. Cały czas farmimy tą skrzynkę. Jeśli chcecie więcej takich testów jednej skrzynki załóżmy, napiszcie to oczywiście w komentarzu, dajcie znać, jak się w tym momencie czujecie. I to jest coś niesamowitego, co w tym momencie się stało. 994 zł i 18 groszy, a płacę 234. To jest coś niesamowitego. M4A4 Asimov za 255 zł, Field Tested AWP Asimov, Neon Rider i dwa uspy Oriony. 1000 zł w tym momencie wylądowało na moim koncie. No i ja nie muszę nic mówić, naprawdę jest to niesamowita skrzynka i według mnie jest to najlepsza skrzynka na stronie i jest po raz kolejny M4 Asimov i 371 Ziko. Naprawdę, to jest coś pięknego. No nie wiem, co jeszcze mam mówić wam na temat tej skrzynki, bo to jest kolejny proficik. Nie wiem <laughs> naprawdę, co tutaj się dzieje. StatTrak AWP Boom. Wow, naprawdę wow. Mam jeszcze 1200 zł i tutaj będzie ogromny zarobek. Tu będzie naprawdę ogromny zarobek. Jeszcze żadna kosa nie poleciała, ale jak tak ma nie lecieć, to bardzo mi będzie miło. Zobaczcie, nawet takie coś jak leci. 30 groszy, 30 groszy, 35 zł, to mamy te 217 ziko i to jest kurczę na zero. Także serdecznie Was zapraszam do otwierania tej skrzynki. Pamiętajcie, że jeśli chcecie wpłacić, to z kodzikiem Esteban. Tutaj będzie troszkę gorzej. Troszkę gorzej, ale 155 ziko, no łączna wartość tych wszystkich itemków to na pewno będzie ogromny proficik. No i co? Jedziemy. Sprawdzamy ostatnie kilka otwarć. Jeszcze sobie walniemy dwa razy. Tutaj akurat w plecy. Kurczę, że żadna kostka nie poleciała na tyle skrzynek, to jestem zdziwiony. Ale to wiadomo, mały procent szans. Tutaj nie... I to jest chyba lepszy stan M4 Asimov. A jednak nie, myślałem, że już lepszy, ale jest i tak fenomenalny dropik. No i co? Ostatnie 5 w tym materiale. Ja zauważyłem, że cały czas mówię no i co? Ale w sumie czemu bym tego nie miał mówić? No okej, niestety żadnej kostki nie było tutaj. Przejdźmy sobie jeszcze do emoji eventu. 12 tysięcy, nie stać mnie kurczę na emoji faces, bo tutaj już za 15 koła. Ale to wrzucimy sobie wszystko do kociołka Menelixa tak zwanego 12 190. Oj, przepraszam teraz za mikrofon. No i mamy jeszcze nowe do ulepszenia bardzo ładnie za ilość fame'u zdobytą.
No i walnijmy sobie upgrade'ik jeszcze. Na sam koniec. Razy 5. I cyk, coś takiego. I to siedzi. Ja naprawdę <laughs> nie mam pytań, co się dzieje w dzisiejszym odcinku. StatTrak Chantico's Fire Minimal Wear 255 zł. Ja naprawdę nie mam pytań. Dobra, jeśli tak siadło, to zaryzykuję 500 zł na razy 5. Albo nie, na razy 2, bo to już jest dużo. StatTrak Shadow Dagger. I lewa strona sobie walnijmy. I to siedzi. Ja pierdzielę. Co tutaj się stało? To jest chyba najlepszy odcinek na tym kanale. Bo zobaczcie, ile w tym momencie mam na koncie. 3600 zł, a zaczynałem z 1600, czyli 2000 zł na plus. No jeśli tak ma być odcinek, to zapraszam Was serdecznie na kolejne giveaway i 10 zł kod macie do wygrania, także pamiętajcie, kto dotrwał do końca, napiszcie wiadro. No i wbijajcie sobie na stronkę, pierwszy link w opisie, sub, like, komentarz. Dzięki za oglądanie, bez przedłużania, na razie.